Cześć, z tej strony Łukasz, podcast Finansowe Wsparcie. Witam Ciebie w kolejnym odcinku. Na samym początku tylko mała uwaga. Jeśli nie chcesz diametralnie zmienić swojego życia, to lepiej wyłącz ten odcinek. I żeby nie było, że nie ostrzegałem. I mówię to z pełną świadomością, zachowując sto procent pokory. To znaczy, dzisiaj zajmiemy się najbardziej powszechną wymówką dzisiejszych czasów. Nie boję się użyć tego słowa, że to jest wymówka, a mianowicie nie mam czasu. Na początek zadam Ci trzy pytania, które warto, abyś sobie odpowiedziała, czy abyś sobie odpowiedział, ok? A później przejdziemy do rozwiązania. To znaczy podam Ci pięć rzeczy, które są takim fundamentem tego, co możesz poukładać w swoim życiu, żeby faktycznie mieć ten czas. Ale tak jak powiedziałem, jeszcze raz podkreślam, te trzy pytania mogą Ci strasznie namieszać w głowie, w kontekście oczywiście pozytywnym, ale też w kontekście negatywnym, to znaczy czasami jak usłyszymy prawdę, to to może zaboleć. Nasze ego. Więc dlatego ostrzegam, możesz teraz wyłączyć ten odcinek. Ale jeśli jednak zostajesz ze mną, to zapraszam na karuzelę z Łukaszem. Pierwsze pytanie. Jeśli odpowiadasz, że nie masz czasu, i teraz w jakim kontekście oczywiście, jeszcze porozmawiajmy, jaki to może być kontekst. Na przykład nie znajdujesz czasu dla bliskich, bo nie masz czasu. Na przykład brakuje czasu na sport, na aktywności, tak, na jakiś spontaniczny ruch, bo nie masz czasu. Nie masz pieniędzy, zastanawiasz się nad zmianą pracy, albo może chcesz otworzyć jakiś biznes na boku. Ale tylko chcesz, bo nie masz czasu i tego nie robisz. Ok? Więc w tym kontekście, że czujesz, że coś cię męczy w jakiś sposób w życiu, czasami delikatniej, czasami mocniej, tak? Brak zdrowia, brak czegoś i mówisz, że nie masz czasu. I teraz oczywiście mógłbym najłatwiej też odpowiedzieć na to, nie masz czasu? No bo widocznie ta rzecz nie jest twoim priorytetem. I trochę to będzie zgodne z prawdą, ale to będzie oczywiście zbyt uproszczone. Więc pierwsze pytanie, jakie chcę ci zadać i jakie zadaj sobie naprawdę i, i spróbuj sobie na to odpowiedzieć. A czy chcesz mieć czas? Skoro dzisiaj ci brakuje tego czasu, to czy w takim razie chcesz mieć ten czas? Pytanie drugie. Jeśli byłaby do zarobienia konkretna suma pieniędzy, To czy znalazłbyś, czy znalazłabyś ten czas? Konkretna suma to oczywiście dla każdego będzie jakaś inna, ale taka, która ci uwolni ten czas. No bo to za pieniądze bardzo często możemy uwolnić czas, czyli nie musimy na przykład robić nadgodzin, może możemy zmienić pracę, bo mamy poduszkę finansową dużą i tak dalej, i tak dalej, tak? Pieniądze dają poczucie bezpieczeństwa. Jeśli mamy pieniądze, to możemy też śmielej podejmować pewne decyzje, możemy zlecać pewne rzeczy, tak? Od podstawowych rzeczy typu na przykład sprzątanie, na które nam schodzi ileś czasu. Możemy, nie wiem, wziąć catering dietetyczny, tak? Czyli rzeczy, które nas kosztują czas, a moglibyśmy komuś innemu, no to kupujemy swój czas, tak? Na coś, co byśmy przeznaczyli, możemy to kupić. Możemy sobie uprościć życie i coś, co nam zajmuje czas, a moglibyśmy komuś zapłacić i ktoś za nas by coś zrobił, no to pieniądze są rozwiązaniem, tak? Czyli za pieniądze możemy kupić więcej czasu. Tylko dzisiaj, jeśli pracujesz na etacie, to żeby mieć pieniądze, to najpierw musisz poświęcić swój czas. No i później to nie zawsze się równoważy, tak? Czyli jeśli dzisiaj zarabiasz określoną liczbę pieniędzy i się okazuje, że na przykład wzięcie sprzątaczki na przykład do swojego domu kosztuje ci więcej niż twoja godzina w pracy, no to jednak sobie kalkulujesz, okej, to ja na sprzątaczkę mnie nie stać i wolę sobie sam posprzątać, no i nie odzyskasz tego czasu, w sensie nie będziesz mieć wolnego czasu, no bo praca na etacie ci na tyle na przykład nie pozwala. Okej? Ale drugie pytanie jeszcze raz, a czy gdyby była konkretna suma pieniędzy do zarobienia, i teraz tu oczywiście musisz wstawić, jaka suma pieniędzy byłaby dla ciebie kompletną zmianą właśnie stylu życia, to czy znajdziesz czas wtedy na takie działanie, na sprawdzony schemat? I pytanie numer trzecie. Gdybym powiedział ci, bądź jutro o siódmej rano, tu i tu, dokładnie bym ci wskazał adres, ok? I będziesz zarabiać teraz miesięcznie dziesięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy, trzydzieści tysięcy. Wstaw taką sumę, która znowu by była dla ciebie kompletnie zmieniającą styl życia. Jeśli dzisiaj zarabiasz pięć tysięcy, no to pewnie już z-, zdublowanie twoich zarobków, czyli dziesięć tysięcy nagle by okazało się, że jesteś w stanie rzucić pracę, wszystkie inne obowiązki i faktycznie być, tak, w danym miejscu. Dla niektórych to może być pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie. To jeśli ci podam miejsce, czas, czy jutro tam będziesz? Czy znajdziesz ten czas, którego dzisiaj nie masz?
No właśnie. I to są te trzy pytania, które warto sobie za każdym razem zadawać. Jak widzisz, te wszystkie pytania są związane z pieniędzmi, dlatego, że tak jak tłumaczyłem to przed chwilą, pieniądze później zwalniają czas. Jeśli nie musisz tyle pracować, ile do tej pory, bo ci wystarcza pieniędzy, masz górkę i tak dalej, no to możesz zmniejszać liczbę godzin na przykład pracy, jeśli jesteś przedsiębiorcą, jeśli jesteś na etacie i tak samo, nie wiem, masz biznes na boku, to możesz się dogadać i pracować na pół etatu. Jeśli dzisiaj na przykład cały dzień, sobotę poświęcasz na sprzątanie domu, to mając pieniądze na przykład możesz komuś zlecić sprzątanie domu i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście sprzątanie to jest taka pierwsza rzecz podstawowa, która mi przychodzi do głowy, którą najłatwiej gdzieś tam zlecać na samym początku, ale to nie znaczy, że to musisz robić. To też jakby nie odbieraj wszystko zero-jedynkowo, bo może ktoś po prostu lubi sprzątać, bo jemu to sprawia przyjemność. Tak też może być. Ale generalnie jakby to można rozkładać na różne aspekty życia, tak? Czyli pieniądze pomagają docelowo, żeby mieć więcej czasu dla bliskich, na swoje hobby, dla rodziny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak? Mam nadzieję, że to jest jasne i zrozumiałe i tutaj do tego momentu się zgadzamy. Czyli jeśli będziesz mieć więcej pieniędzy, to będziesz mieć więcej możliwości i odzyskasz wolny czas. Tak? No bo nie zakładamy, że dzisiaj sprzedajemy swoją godzinę za określoną liczbę pieniędzy i żeby mieć pieniądze, to musimy więcej pracować, no bo nie odzyskamy w ten sposób czasu. I przejdźmy teraz do rozwiązań. Tak? Ja sobie wypisałem takich pięć fundamentalnych punktów. Nie będę ukrywał, piąty może być najważniejszy. Dlatego warto cały czas zostać ze mną do samego końca. E, tak, czy to jest e, e, zdanie wypowiedziane po to, żeby ktoś nie uciekł w czasie odcinka? Tak, ale faktycznie e, chodzi o to, że e, czasami też tak dobrze wystopniować sobie, no bo gdybym zaczął od najważniejszego, e, to nagle by okazało się, że reszta może nie mieć znaczenia. A ja uważam, że każdy może mieć znaczenie ten punkt na różnym etapie życia. Więc wszystkie pięć punktów warto sobie zapisać, przemyśleć, jakby przekalkulować na bazie swojego doświadczenia oczywiście. No i pierwsza rzecz taka oczywiście najprostsza zawsze przychodzi, myślę, że i oczywista, czyli niewłaściwe po prostu zarządzanie czasem, tak? I to wychodzi naprawdę z takich prostych rzeczy, to znaczy to nie musisz mieć jakichś super skomplikowanych aplikacji, twój tydzień nie musi być rozpis- rozpisany godzina po godzinie, nie musisz mieć dwadzieścia różnych aktywności w ciągu dnia, żeby być produktywną osobą. Właśnie chodzi o to, że nie. Bycie produktywną i znajdywanie czasu wolnego polega na ucinaniu wręcz aktywności niektórych. Możesz dokładać, jeśli dzisiaj twoje życie do tej pory jest poukładane. Jeśli dzisiaj częściej jednak mówisz o tym, że nie możesz zacząć czegoś nowego, bo wynika to z braku czasu, to raczej kwestia jest ucinania pewnych rzeczy.
I znowu na bazie najbardziej analogii mi tu pasuje pod kątem treningu. Jeśli dzisiaj ćwiczysz sześć razy w tygodniu, to może utnij jeden trening i zrób pięć, może cztery treningi w tygodniu na przykład, ok? Albo skróć czas, żeby na przykład odzyskać na coś innego, tak? Na przykład na zajęcie się tym stanem konta albo stanem ducha, na przykład na spędzenie czasu z rodziną. Od czego zacząć w ogóle zarządzanie czasem? Musisz wiedzieć każdego dnia, jak wstajesz, co masz do zrobienia. I tak jak powiedziałem, nie dwadzieścia różnych punktów, ale niech to będą rzeczy związane z twoim stanem konta. Czy jeśli pracujesz na etacie, to nie piszesz sobie, że idziesz na etat, bo to wiesz, że musisz na tą chwilę dzisiaj robić. Ale co jeszcze dzisiaj zrobisz? Jakiś mały krok, który ci przybliży do tego, że docelowo będziesz więcej zarabiać. To znaczy, jeśli dzisiaj w ciągu dnia jedyną twoją rzeczą, którą robisz, to jest praca na etacie, ale wciąż nie masz pieniędzy, wciąż gdzieś tam od dziesiątego do dziesiątego nie masz oszczędności, ale masz oprócz tego w ciągu dnia takie aktywności jak spacer, Netflix, siłownia, czyli jest relaks, jest sport, no bo mówisz, że musisz mieć balans, ale twoim palącym problemem są pieniądze, to znaczy, że ten harmonogram czasu nie jest dobrze poukładany. I pewne rzeczy trzeba poucinać z relaksu, z, nawet ze sportu, e, czasami trzeba mniej spać, e, żeby mieć czas na to, poświęcić i robić coś dodatkowego. Na przykład szkolić się, podnosić swoje umiejętności, żeby docelowo zmienić pracę, żeby awansować, albo żeby gdzieś tam na boku zacząć sobie dorabiać, a możliwości są, bo to często akurat pokazuję, ale nie o tym dzisiaj odcinek. Więc skuteczne zarządzanie czasem to nie są jakieś specjalne techniki zarządzania czasem. To nie jest tak, że dzisiaj potrzebujesz mega super aplikację. U mnie to wystarcza jedna aplikacja tak naprawdę przypomnienia, tak, żeby pamiętać, że ok, jest szesnasta, to dzisiaj miałeś się tym zająć o szesnastej. I tak dalej, i tak dalej. I kilka takich przypomnień w ciągu dnia na przykład mam. Czasami jedno, czasami dwa, a czasami jest ich więcej. To wszystko zależy od tego, jak sobie poukładam, ale musisz mieć listy yy, dnia i ja polecam mieć takie listy też na tydzień ułożone. Dlaczego? Bo jeśli sobie na przykład w niedzielę wieczór zaplanujesz cały kolejny tydzień, mniej więcej oczywiście z jakimiś pewnymi modyfikacjami, bo znowu nie traktuj siebie zero-jedynkowo, ale chodzi o to, że później z tą listą możesz po tygodniu zweryfikować, na ile ten plan się udało zrobić. Jeśli w dziesięciu procentach, to znaczy, że coś trzeba zmienić. Jeśli w stu procentach, to może coś trzeba dołożyć. Tak? Czyli pierwszy punkt. Naprawdę prostota, ale musisz sobie po prostu rozpisywać czas.
swój harmonogram i większość osób tego nie robi, z mojego doświadczenia oczywiście. Więc jeśli nie masz efektów, to znaczy, że nie zarządzasz swoim czasem, zarządza ktoś inny. Punkt drugi, niezwykle znowu istotny. Presja społeczna. I to się nazywa y, FOMO, między innymi, tak? Bo tu są różne presje społeczne, ale y, ja akurat chciałem poruszyć syndrom FOMO. Co to znaczy? Y, czyli poczucie takiego strachu, poczucie też takiej e, straty, że gdzieś tam nie jesteśmy. Dlaczego? No bo widzimy, e, my jesteśmy zajęci, przytłoczeni obowiązkami, tak? Bo chcemy zadbać o zdrowie, chodzimy na siłownię, ćwiczymy, jeszcze może robimy jakiś ten biznes na boku, no ale patrzymy, a tam jakaś znajoma na wakacjach, e, tu ktoś tam gdzieś tam znowu jest, tu ktoś się relaksuje. No bo dlaczego? Nikt na mediach społecznościowych nie wrzuca, jak pracuje. A na mediach społecznościowych widzimy minutę, dwie czasami z życia dwudziestu czterech godzin innych ludzi, tak? No nie, to nie jest Trump Show, czy jakoś tak, był taki film, gdzie dwadzieścia cztery godziny gościu był nagrywany kamerami i mo- można było oglądać całe jego życie. No nie. Na mediach społecznościowych ile widzimy? Jakieś zdjęcia, czasami ewentualnie ktoś filmik jakiś wrzuci i to są sekundy z jego życia. A nie wiemy, co robił wcześniej przez dwadzieścia cztery godziny, albo nie wiemy, co robił przez trzydzieści dni w miesiącu, bo czasami też jest tak, że ktoś tylko z wakacji wrzuca jakieś fajne rzeczy. No bo dzielimy się tylko tym, co nam przynosi szczęście. A nie dzielimy się tym, jak jesteśmy wkurzeni, jak jesteśmy niewyspani, albo jak pracujemy. Nikt praktycznie tego nie wrzuca. A ty widzisz tylko te dobre momenty. A jak masz sześćset znajomych, no to naturalną rzeczą jest, że średnio e, codziennie co najmniej dwie osoby są na wakacjach. Praktycznie. No bo przyjmijmy, że każdy wrzuca wakacje, a sześćset osób masz, no to praktycznie codziennie ktoś jest na wakacjach. No i ty tylko widzisz, jak ludzie się relaksują i masz poczucie straty, że też już chcesz. I masz problem na przykład z odkładaniem na później, z gratyfikacją swojej pracy na teraz. Więc yy, presja społeczna, porównywanie się z innymi powoduje stres, powoduje, że nie masz kontroli nad własnym czasem, też poświęcasz czas innym ludziom, tak? No bo jeśli obserwujesz innych ludzi, jak są na wakacjach, no to, no to tracisz te, te sekundy, a czasami minuty, a czasami godziny z życia. Bo średnia spędzania czasu na mediach społecznościowych to jest w Polsce ponad dwie godziny. Punkt trzeci, brak koncentracji. Kolejna istotna przyczyna, która sprawia, że no niestety większość ludzi twierdzi, że brakuje im czasu. I tutaj jest prosta rzecz. Siadasz do komputera, chcesz zacząć coś robić, a tu nagle powiadomienie. A tu nagle ktoś zadzwoni. A tu nagle sprawdzasz skrzynkę mailową, a tam dziesięć różnych newsletterów. Yy, hałas. Coś tam się dzieje. Ktoś cię woła.
I samo to rozregulowanie, samo to przebodźcowanie powoduje, że w ogóle trudno ci się skupić na jednym zadaniu. Dzisiaj ludzie są wyjątkowi, jeśli potrafią usiąść i godzinę czytać jedną książkę. Wyjątkowi są, bo to, to, to jest mniejszość w ogóle społeczeństwa. I spójrz przez ten pryzmat też na siebie. Czy faktycznie jak siadasz do zadania, to czy jesteś się na tym w stanie skupić? I teraz bardzo często jest tak, że ludzie właśnie mówią, że nie mają czasu, no bo okazuje się, że po prostu jak siadają do czegoś, do zrobienia, to rozciągają dane zadanie na godziny. Znowu, no podam przykład mi najbliżej związany, czyli sprzedaż przez internet i ktoś mówi, że no dla niego wystawienie jednego produktu to zajmuje mu dwie godziny, co powinno zająć dziesięć piętnaście minut, nawet jak zaczynasz. Ale no przez te dwie godziny tak naprawdę ta osoba nie wystawiała tego ogłoszenia, tylko zrobiła jeszcze e, trzynaście razy, sprawdziła relacje, sprawdziła też relacje swoje, e, kto obejrzał, kto polajkował, tak jakby to miało życie zmienić. Ja wiem, to jest brutalne, to brzmi niefajnie, ale tak wygląda życie większości dzisiaj ludzi. Oby nie twoje. Ale warto zweryfikować. Brak koncentracji. Punkt czwarty. Styl życia i nawyki. No, kolejna, kolejna rzecz, która no niestety znowu ma ogromny wpływ. Tak? Czyli no, jeśli dzisiaj mówisz, że prokrastynujesz i dlatego nie robisz pewnych rzeczy, no to nie, to nie jest prokrastynacja. Prokrastynacja to jest już coś, co można nazwać efektem poprzednich działań, a nie przyczyną. Czyli jeśli mówisz, że odkładasz zadanie na później, to to wynika z tego, że boisz się coś zrobić, to wynika z tego, że brakło ci energii, brakło ci koncentracji i wiele innych różnych powodów może się tam dziać, więc ty musisz poszukać dogłębnie, zadawać sobie pytania i być szczerym ze sobą, bo przecież nikt nad tobą nie stoi. Już prawdopodobnie nie chodzisz do szkoły, więc nie masz nauczyciela, który mówi sprawdzam, robi ci test, wystawia ci oceny. I już rodziców, nawet jak są w domu, no to już za dużo też twoje życie ich nie interesuje. Od osiemnastego roku życia jesteś odpowiedzialna czy odpowiedzialny za swoje życie, więc nikt nie będzie cię sprawdzał poza tobą. Jeśli nie jesteś szczera czy szczery ze sobą, no to w zasadzie nie ma o czym rozmawiać. To znaczy najpierw trzeba zaakceptować, że ty nie masz problemu z prokrastynacją, ty masz problem na przykład z tym, że to zadanie cię nie kręci, które masz zrobić, że przebodźcowanie powoduje, że ci ciężko utrzymać koncentrację, że nie masz dyscypliny. I uwaga, to nie są rzeczy, nad którymi dzisiaj po podcaście będzie taki pstryk palcami i nagle Łukasz ci powiedział i to się zmieni. Nie. Możliwe, że dzisiaj słuchając tego podcastu robisz jeszcze tysiąc innych rzeczy. No tak niestety może być. Ale jak mnie słuchasz, jak faktycznie przenosisz to przez swoje doświadczenie, szukasz dogłębnie, to znajdziesz te przyczyny prokrastynacji. Przyczyny prokrastynacji to mogą być nawet to, że się nie wysypiasz, bo po nocach nie możesz usnąć, bo scrollujesz jakiegoś TikToka, jakieś tam inne rzeczy robisz, bo może twoja dieta jest nieodpowiednia, bo może podjadasz i twoje wyniki nie są do końca dobre. Może brakuje ci ruchu, a ruch jest niezwykle istotny. Nawet takie spacery, nawet kroki, to one są bardzo ważne. Bo jeśli przez większość dnia na przykład siedzisz, no to, to ciężko później złapać koncentrację, pomysły, być kreatywnym. Nie? Więc trzeba zadbać o fundamenty, zdrowie, sen, dieta, to podopinać i później zająć się dyscypliną. Ale dyscyplina to nie jest coś takiego, że sobie powiesz, ok, od jutra mam dyscyplinę. Będą wzloty, upadki i tak dalej, i tak dalej. Nad tym trzeba pracować. Jeśli dzisiaj masz dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, a może trzydzieści pięć lat i te rzeczy, które ja dzisiaj mówię, to trafiają do ciebie, to to okej, na początku było ostrzeżenie, ale to nie jest tak, że od jutra już będzie wszystko super. Nie, będzie znowu gorzej, lepiej, ale masz mieć to cały czas w głowie, że ty odkładasz z jakiegoś powodu i szukać tego powodu i pracować nad tym powodem, nad tą przyczyną tej prokrastynacji. Więc punkt czwarty, styl życia i nawyki. Musisz to sprawdzać i musisz patrzeć, czy one są na pewno dobre i czy to właśnie one nie są jedną z tych najważniejszych u ciebie przyczyn akurat mówienia, że nie masz czasu. I punkt piąty, tak jak powiedziałem, teoretycznie wyjściowy to może być punkt. E, brak celowości w życiu. A ja bym to jeszcze nawet nazwał płynięcie takie z prądem. Większość ludzi, którzy narzekają na swoją pracę, narzekają na swoje miejsce, w którym są w życiu, którzy przez te FOMO, przez te porównywanie się z innymi właśnie patrzą i mówią, że jakie to ży- życie ich złe, niestety płyną z prądem. I ja to nazwę, że kiedy jadą do pracy, to oni nie myślą, co zrobią po pracy, jak mogą zmienić swoją sytuację, tylko oni myślą, czy na obiad zjedzą kotleta. Prawdopodobnie ty nie jesteś tym oni, bo słuchasz tego podcastu. Bo już słuchanie tego podcastu, tylko uważne słuchanie podcastu, jeszcze raz to podkreślę, powoduje, że chcesz coś zmienić. I uwierz mi, że w dzisiejszych czasach, jeśli słuchasz tego podcastu, to jesteś znowu w mniejszości społeczeństwa. Jeśli słuchasz uważnie, w jeszcze mniejszej mniejszości, a jeśli faktycznie coś z tym zrobisz, co ja gadam, to będziesz w malutkim procencie. I teraz wystarczy dzisiaj nie być najlepszym na świecie. Nie musisz prowadzić najlepszego biznesu. Nie musisz być najlepszym fryzjerem na świecie. Jeśli ktoś ci tak mówi, to ja uważam, że trochę oszukuje. Nie musisz być najlepszym masażystą, nie musisz być najlepszy w swojej niszy, ale musi, musisz być lepszy. Po prostu. Od większości. A to nie jest dzisiaj trudne. I trochę być takim pasterzem, trochę prowadzić tych innych ludzi, którzy właśnie płyną sobie tym życiem, więc ty nie masz płynąć. Ty masz wyjść z tego prądu i masz zadawać sobie pytania, musisz się zastanawiać, jaki jest twój sens życia, bo sens życia daje ci poczucie szczęścia, a jak jesteś szczęśliwa czy szczęśliwy, to powoduje to, że łatwiej ci pewne rzeczy zmieniać, łatwiej ci pewne rzeczy robić. Jeśli czujesz, że siebie nie akceptujesz, jeśli siebie nie lubisz, to bardzo ciężko coś w życiu zmienić. Więc dzisiaj wychodzisz z prądu i zaczynasz sobie zadawać pytania, do czego dążysz. Uwaga! W życiu też, jeśli chodzi o pracę nad celami, nie chodzi często o osiąganie tych celów, ale o samą drogę. Daje to większe poczucie szczęścia. Jak osiągasz cel, to niestety czasami też jest bardzo tak, że nie wiesz co dalej. Więc miej duże cele, planuj sobie do nich drogę, a po drodze miej takie małe, które ewentualnie sobie odhaczasz, po osiągnięciu których wiesz, że okej, to jest kolejny tylko przystanek do tego jeszcze większego. Dlaczego? Podam ci przykład i analogię. Mistrzowie olimpijscy, którzy zdobyli złoto, bardzo często później nie wiedzą, co dalej, bo osiągnęli ten największy cel, jaki mieli. A czasami się pojawiają sytuacje nawet dramatyczne, że ktoś ma depresję po osiągnięciu celu. Więc miej bardzo duże cele, które cię przerastają. Ale rozłóż do tego sobie odpowiednią drogę i tam miej te mniejsze cele. I po osiąganiu tych mniejszych nawet celów wiesz, że okej, i tak idziesz dalej jeszcze. Bo życie, jednym z sensów życia, jaki możesz odkryć kiedyś na swojej drodze, jest to, że chodzi o to, żeby ciągle się rozwijać i ciągle mieć jakieś nowe wyzwania w swoim życiu, bo to ci będzie dawać jedno z największych poczuć celowości właśnie w życiu i sensu życia. Jeśli ten odcinek ci się spodobał, koniecznie mi daj znać, może swoim znajomym, może komuś bliskiemu, podziel się tym i możesz po sobie zostawić oczywiście jakiś ślad, to wtedy mi jeszcze bardziej pomaga rozwijać ten podcast. Dzięki bardzo, do usłyszenia w kolejnym odcinku.